Witam. Jak się możecie domyślać, bardzo dużo osób pisało, żebym wypowiedział się o ustawie cztery cztery siedem. Okej, więc jakby ktoś jeszcze nie wiedział, kilka dni temu ta ustawa przeszła w amerykańskim Senacie. I mówi ona w skrócie o tym, że rząd amerykański ma wesprzeć organizacje żydowskie w ich roszczeniach wobec odzyskania żydowskich majątków na terenie głównie Europy Środkowej i Wschodniej. Oczywiście wszystko spoko, gdyby nie chodziło o majątki Żydów, którzy zginęli bezpotomnie. I skoro byli obywatelami Polski, to w takim wypadku, według wszelkich międzynarodowych standardów, jeśli ich majątek nie miał spadkobiercy, wtedy zgodnie z prawem przejmuje go państwo, którego byli obywatelami. Jest to zrozumiałe, bo po pierwsze Polska nie rozróżnia prawnie obywateli ze względu na rasę ani wyznawaną religię. I skoro te osoby były polskimi obywatelami, to korzystały z tego, co nasze państwo mogło zaoferować, czyli choćby dróg, policji czy służby zdrowia. Obywatele ci byli również bronieni przez polską armię, która przecież zrobiła wszystko, łącznie z gigantyczną ofiarą z krwi i ludzkiego życia, by nie wpuścić tu Niemców, którzy później wymordowali tych ludzi. Polskie państwo podziemne też nigdy nie odwróciło się od Żydów, nie kolaborowało z Niemcami, jak inne rządy, nie wydawało im swoich obywateli ze względu na pochodzenie, wręcz przeciwnie, chroniło Żydów i wydawało wyroki na niemieckich zbrodniarzy. Polscy cywile również uratowali najwięcej Żydów, mimo że groziła im za to kara śmierci. Tymczasem Żydzi w U S A, którzy wtedy nie zrobili nic, którzy nawet nie tyle, że nie wymogli na amerykańskim rządzie bombardowania torów dowożących transporty do obozu, co znacznie spowolniłoby niemiecki plan eksterminacji, to nawet nie zrobili nic, by wpuścić do Stanów statek z żydowskimi uchodźcami na pokładzie. I teraz potomkowie tych ludzi mają czelność mówić, że my Polacy nie zrobiliśmy wystarczająco dużo, by ratować Żydów i że to im, a nie Polsce należą się majątki po naszych wymordowanych obywatelach. Jak można upaść tak nisko? Jak można pozbyć się całego swojego honoru i tak fałszować historię swojego narodu dla uzyskania pieniędzy? Powiem wam, że idąc tą logiką, równie dobrze w tym momencie ja czy ktoś inny może założyć fundację i domagać się, by oddali mi w U S A wszystkie majątki osób pochodzenia polskiego, które w ciągu ostatnich stu lat umarły bezpotomnie. Albo jeszcze lepiej, wszystkich katolików. I nie obchodzi mnie, że kiedyś powiedzmy stała tam drewniana chata, a teraz stoi wieżowiec. I to jest kolejna kwestia, że większość najcenniejszych nieruchomości na przykład w Warszawie po wojnie była nic nie wartą stertą gruzu, którą Polacy wielkim wysiłkiem musieli odbudować. Więc wszystkie roszczenia wobec Polski, nawet te, gdy żyją spadkobiercy, powinny być oparte o wycenę danej przestrzeni dzień po wojnie, a nie, że ktoś postawił kamienicę tam, gdzie była kupa gruzu i teraz ktoś inny chce wycenić tą kamienicę i żeby od tej wartości mu płacili. Tak naprawdę cztery cztery siedem to tylko numer porządkowy tej ustawy, a prawdziwy tytuł brzmi, tłumacząc na polski, Ustawa o sprawiedliwości dla ofiar, którym nie zadośćuczyniono.
Okej, wszystko spoko, poza tym, że czemu to Polska ma płacić za cokolwiek, skoro od pierwszego dnia wojny walczyła z Niemcami i poniosła największe procentowe straty ludności oraz została najbardziej zniszczona. I nigdy nie mieliśmy za to żadnego zadośćuczynienia. Wręcz przeciwnie, zostaliśmy zdradzeni i wepchnięci pod but Stalina. Więc w żaden sposób nie można nazwać sprawiedliwością ani tej ustawy sprawiedliwą, jeśli to Polska będzie musiała za cokolwiek komuś płacić. A co najgorsze, mówi się o kwotach rzędu trzystu miliardów dolarów. To niewyobrażalne dla Polski pieniądze. Patrioty za pięć miliardów to już jest bardzo duży wydatek dla naszego państwa, a trzysta miliardów nie wiem, czy przez sto lat bylibyśmy w stanie to spłacić. Przerażające, że jeśli ta ustawa zacznie być realizowana, to jasno można powiedzieć, że Żydzi osłabią jedyny kraj, który ich chronił, a wzmocnią tych, którzy naprawdę ich mordowali i przerabiali na mydło. Teraz należy zadać pytanie, dlaczego nasz rząd, nasze media publiczne i niepubliczne nawet się nie zająknęły o tej sprawie. W dzień, w którym przechodziła ta ustawa, nasz prezydent zamiast wystosować choćby oficjalny protest, wygłaszał przemówienie na temat Alfiego Evansa. Ja rozumiem, że to również bardzo ważna sprawa, którą pewnie niejednokrotnie sam poruszę, gdy będę mówił o cywilizacji śmierci. Ale niestety do tego zachowania prezydenta najlepiej pasuje powiedzenie Stalina. Śmierć jednostki to tragedia, śmierć miliona to statystyka. Wyobraźcie sobie naszą służbę zdrowia, gdy Polska będzie musiała zapłacić trzysta miliardów dolarów. A gdzie się podziała nasza dyplomacja na czele z Czaputowiczem, najgorszym ministrem w historii PiSu? Gdzie jakaś walka o tą ustawę? Gdzie jakiś protest? Gdzie jakikolwiek gest ją potępiający? Zero. Nasza dyplomacja nie istnieje. Nasze M S Z i ambasady to stajnia Augiasza, z której trzeba wysprzątać gnój do gołej podłogi. Ale skoro PiS wybrał Czaputowicza na ministra spraw zagranicznych, mówiącego, że Polska przyjmie imigrantów i żadnego chrześcijaństwa bronić nie zamierza, to możemy przestać marzyć o tym, że coś się zmieni. I wiecie co? Nawet nie chcę o tym myśleć i modlę się, żeby to nie była prawda, ale jeśli okaże się, że nasz rząd jest taki cichutki w tej sprawie, dlatego że już za plecami Polaków się na to wszystko zgodził, będzie to wtedy największa zdrada narodu, ciężko nawet powiedzieć od jakiego czasu. Jeśli okazałoby się to prawdą, to po tej zdradzie o Tusku mówilibyśmy, że w porównaniu do PiS to był jednak całkiem spoko ziomek. Skoro ta ustawa przeszła i czeka na podpis Trumpa, to pozostaje pytanie, co teraz można zrobić. Więc po pierwsze, jeśli PiS nie zdradził i ma zamiar bronić Polski i polskiego majątku, to natychmiast powinna być powołana grupa czy też komisja złożona z najlepszych prawników, zarówno polskich, jak i amerykańskich, którzy po pierwsze powinni się zorientować, co naprawdę nam grozi, bo z jednej strony padają liczby rzędu trzystu miliardów dolarów, a z drugiej strony rząd uspokaja, że nic złego nam się nie stanie. Dlatego chciałbym, żeby najlepsi prawnicy wypowiedzieli się na ten temat, by ocenić realne zagrożenie. I jeśli zagrożenie jest duże, a kwoty gigantyczne, to również grupa najlepszych prawników powinna już zacząć przygotowywać linię obrony, by jak najwięcej wygrać w sądach i oddać jak najmniej. A od wszystkiego, co byśmy mieli oddawać, odwoływać się w nieskończoność do wszelkich komisji międzynarodowych i trybunałów, tak by pierwszy przegrany obieg oddać gdzieś za ćwierć wieku.
Jak najdłuższe przeciąganie tej sprawy będzie nam jak najbardziej na rękę, ponieważ U S A cały czas słabnie względem reszty świata i za na przykład dwadzieścia lat Chiny mogą być silniejsze od U S A, a wtedy my jako sojusznik będziemy Ameryce dużo bardziej potrzebni niż teraz i wtedy będą z nami inaczej rozmawiać. Po drugie, trzeba się dogadać ze wszystkimi krajami, którym oprócz nas zagraża ta ustawa i przygotować wspólne stanowisko oraz wspólną linię obrony. Głos wielu krajów i narodów jednocześnie zawsze jest silniejszy od Polski walczącej w samotności. Po trzecie, trzeba rozmawiać w U S A z jedynym lobby, które ma takie same lub nawet większe wpływy od lobby żydowskiego. Jest to oczywiście lobby zbrojeniowe. Trzeba z nimi rozmawiać i dać im do zrozumienia, że Polska i inne kraje regionu, gdy będą musiały płacić tak gigantyczne sumy, to na pewno nie będzie nas stać na zakup broni, a już na pewno nie tak drogiego amerykańskiego sprzętu. Ale oczywiście, gdy nie będziemy musieli płacić żadnych wymyślonych odszkodowań, wtedy jak najbardziej będzie nas stać na amerykański sprzęt. Po prostu trzeba dać jasno do zrozumienia, że ta ustawa uderzy w interesy amerykańskich koncernów zbrojeniowych. Po czwarte i może najważniejsze, to trzeba spróbować dogadać się z żydowskimi organizacjami, że możemy wypłacić im pieniądze tylko i wyłącznie wtedy, gdy otrzymamy reparacje od Niemiec i jak pomogą nam je uzyskać, wtedy chętnie podzielimy się ich częścią. Nad tymi rzeczami już teraz powinien pracować polski rząd, o ile oczywiście nas nie sprzedali. A was wszystkich namawiam do podpisania dwóch petycji do Donalda Trumpa. Pierwszej o międzynarodowe śledztwo w sprawie katastrofy smoleńskiej i drugiej o to, by Donald Trump nie podpisywał tej haniebnej ustawy. Linki daję pod filmem. Naprawdę pokażmy, że jesteśmy w stanie zebrać te podpisy i pokazać tym samym, że losy Polski nie są nam obojętne. Niech te pisma chociaż trafią na jego biurko, nie wiem co z tym zrobi, ale przynajmniej będzie miał to gdzieś w głowie, że musi uważać, by nie stracić głosów Polonii, dzięki której wygrał wybory. Na koniec powiem tylko, że cała ta sprawa z tymi wyimaginowanymi roszczeniami to po prostu jeden z elementów walki światowego lewactwa z Polską, wśród którego bardzo często Żydzi zajmują kluczowe stanowiska. Jest to kolejny element walki cywilizacji śmierci z Polską. W ten sposób tak czy inaczej chcą osiągnąć swój cel. Jeśli będziemy płacić, to znacznie osłabi nasz kraj ekonomicznie i militarnie, a jeśli nie będziemy, będą obrzucać nas błotem i robić z nas antysemitów i neonazistów. Cywilizacja śmierci najbardziej boi się chrześcijańskiej Polski, wyznającej konserwatywne wartości, która pośród zgniłej i morderczej Unii Europejskiej świeci niczym latarnia. Nienawidzą nas i chcą nas zniszczyć, bo boją się, że ich obywatele dostrzegą to światło. Dzięki za uwagę, jak zwykle zapraszam do polubień, subskrypcji i udostępniania. Możecie też wesprzeć mój kanał jakąś wolną złotówką, linki pod spodem. Dziękuję.